Pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, parę minut przed godziną dziewiątą, ze swojego mieszkania przy Alei Róż w Warszawie do Opla Admirał wsiadał wysoki funkcjonariusz niemiecki w randze generała. Razem ze swoim szoferem jechali do warszawskiej siedziby S S. Jednak niemiecki oficer nie wiedział, że jest to jego ostatnia podróż. Tym oficerem był generał brygady Franz Kutschera, zwany Katem Warszawy. Kutschera urodził się dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset czwartego roku w Oberwaltersdorf w Austrii. Z zawodu ogrodnik w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku wstępuje do N S D A P, rok później staje się członkiem S S. Do końca swojego życia aktywny członek partii, od trzydziestego ósmego roku aż do swojej śmierci poseł do Reichstagu. Od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego członek sztabu generała von den Bacha, zajmującego się zwalczaniem partyzantki. W strukturach S S doszedł do rangi Brigadenführera, co w Polsce jest odpowiednikiem generała brygady. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku na rozkaz Heinricha Himmlera zostaje oddelegowany do dystryktu Warszawa, gdzie zostaje mianowany szefem policji, Gestapo i S S. Rządy Kutschery bardzo szybko dały się we znaki Polakom. Rozpoczął się terror na masową skalę, publiczne egzekucje, łapanki, wywózki do obozów przybrały na sile i stały się codziennością Warszawy. Dowództwo Armii Krajowej postanowiło odpowiedzieć na terror. Wyrok mógł być tylko jeden – śmierć. Decyzja o likwidacji kata Warszawy zapadła w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Pierwszym problemem było ustalenie imienia i nazwiska generała. Kutschera był pilnie strzeżony, na obwieszczeniach z listą rozstrzelanych Polaków było jedynie napisane dowódca S S i policji dystryktu Warszawa. Jak często w historii bywa, w identyfikacji Kutschery pomógł przypadek. Obserwujący budynek S S i policji Aleksander Kunicki, pseudonim Rajski, zobaczył wysiadającego z samochodu niemieckiego generała. W tym samym czasie polski wywiad zdobył zdjęcie niemiec-, wysokiego niemieckiego oficera. Rajski potwierdził, że to właśnie tego oficera widział. Ustalił również trasę, którą codziennie jeździł Kutschera. Warto wspomnieć, że mimo że z domu Kutschery do siedziby S S było zaledwie siedemset metrów, generał nigdy nie pokonał tej trasy pieszo. Akcja rozpoznania trwała od grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ustalono dokładnie, o której godzinie generał wychodzi z domu, ile osób jedzie z nim w samochodzie, o której godzinie wraca, jak również jaka jest ilość żołnierzy strzegących budynku warszawskiego S S. Akcję likwidacji wyznaczono na godziny poranne, ponieważ Kutschera wracał do domu o różnych porach. Dowództwo A K zadanie powierzyło pułkownikowi Emilowi Augustowi Fieldorfowi, pseudonim Nil, dowódcy K D W, czyli Komendy Głównej Dywersji Armii Krajowej. Nil wyznaczył do likwidacji Kutschery grupę Pegas. Dowodzącym grupą został Bronisław Pietraszkiewicz, pseudonim Lot. Dobrał on sobie jedenastu ludzi, którzy mieli mu pomóc w wykonaniu zadania.
Pierwotnie zamach miał, miał się odbyć dwudziestego ósmego stycznia, jednak Kutschera wyjechał wtedy z Warszawy. Po paru minutach, gdy Kutschera się nie pojawiał, akcja została odwołana. Druga próba odbyła się pierwszego lutego, parę minut po godzinie dziewiątej, gdy szofer wiózł Kutscherę z jego domu przy Alei Róż na Aleje Ujazdowskie, gdzie znajdowała się siedziba S S. Stojąca po prawej stronie ulicy dziewczyna zdjęła płaszcz, przewiesiła go przez ramię i przemknęła na drugą stronę ulicy przed pędzącą limuzyną. Wydająca się na pozór nic nieznacząca czynność była pierwszym sygnałem. Przejście przez ulicę młodej konspiratorki oznaczało, że Kutschera właśnie jedzie w stronę budynku S S. Gdy Opel Admirał zbliżał się do Alei Ujazdowskich z ulicy Piusa Dziesiątego wyjechał samochód marki Adler Trumpf. Prowadzący zmienił nagle pas ruchu, jadąc wprost na samochód Kutschery. Szofer es esmana zdążył zwolnić, mrugnąć światłami, po czym nastąpiła kolizja. I wtedy zaczęło się. Gruchnęły karabiny maszynowe. W Alejach Ujazdowskich znajdował się nie tylko budynek S S, ale również budynki Gestapo i policji. Polacy natychmiast trafili pod ostry ostrzał. Do samochodu Kutschery doskoczyli Lot i Kruszynka. Totalnie zaskoczony Niemiec nie miał szans. O dziewiątej siedem był już martwy. Oddział Pegaza w pełni wykorzystał element zaskoczenia. Akcja trwała około dwóch minut. Cel został osiągnięty. Kat Warszawy został zlikwidowany. Niestety również po stronie polskiej nie odbyło się bez strat. Ciężkie rany w brzuch dostali Lot oraz Marian Stengier, pseudonim Cichy. Zmarli po paru dniach. Na moście Kierbedzia niemiecka blokada zatrzymała dwóch kolejnych zamachowców. Kazimierz Sott, pseudonim Sokół oraz Zbigniew Gęsicki, pseudonim Juno. Po krótkiej wymianie ognia z Niemcami rzucili się w nurt Wisły. Obaj ponieśli śmierć. Reszta pierwszego batalionu Pegaza przeżyła akcję. Z jedenastu uczestników zamachu końca wojny doczekało jedynie pięcioro. W wyniku likwidacji Franza Kutschery Niemcy zastosowali represje wobec ludności cywilnej. Rozstrzelano trzystu Polaków. Jednak była to ostatnia akcja odwetowa przeprowadzona przez okupantów aż do wybuchu Powstania Warszawskiego. Był to bardzo dziwny ślub. Stojąca obok trumny, będąca w zaawansowanej ciąży kobieta, cała ubrana na czarno, powtarzała za niemieckim urzędnikiem słowa przysięgi małżeńskiej. W trumnie leżał jej niedoszły mąż i ojciec jej nienarodzonego dziecka, Franz Kutschera. Ową kobietą była Norweżka i Volksdeutschka Janne Steen. Zależało jej, aby dziecko miało nazwisko ojca. Sam Himmler obiecał jej wsparcie finansowe, jednak najpierw musiała stać się panią Kutschera. czwartego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Warszawie odbył się pogrzeb Kutschery. Tego dnia Polacy mieli zakaz wychodzenia z domu. Ulice Warszawy oraz dachy mieszkań były obstawione policją, oddziałami S S i wojskiem.
Miejsce wiecznego spoczynku kata Warszawy nie jest dokładnie znane. Prawdopodobnie jest on pochowany na cmentarzu niemieckim w Joachimowie Mogiłach. Jak już wspominałem, z biorących udział w akcji Kutschera jedenastu osób wojnę przeżyło tylko pięcioro. Najstarszą uczestniczką akcji była dwudziestodziewięcioletnia Anna Szarzyńska-Rewska, pseudonim Hanka. Najmłodszą była sygnalizatorka Dewajtis, która miała wtedy piętnaście lat. Dowodzący akcją Lot miał dwadzieścia dwa lata. Wśród przełożonych i kolegów miał opinię człowieka o dużym autorytecie. Podobno sam Kutschera miał powiedzieć: nie istnieją skuteczne środki obrony, jeśli walczy się z ludźmi, którzy gotowi są poświęcić własne życie. Na koniec przypomnijmy sobie wszystkich uczestników akcji. Bronisław Pietraszkiewicz, pseudonim Lot, dowodzący akcją, pierwszy wykonawca wyroku, wiek dwadzieścia dwa lata. Zdzisław Poradzki, pseudonim Kruszynka, drugi wykonawca wyroku, wiek dwadzieścia trzy lata. Michał Isajewicz, pseudonim Miś, kierowca samochodu Adler Trumpf i trzeci wykonawca wyroku, wiek dwadzieścia trzy lata. Stanisław Huskowski, pseudonim Ali, zastępca Lota, ubezpieczenie, wiek dwadzieścia dwa lata. Marian Senger, pseudonim Cichy, ubezpieczenie, wiek dwadzieścia jeden lat. Zbigniew Gęsicki, pseudonim Juno, ubezpieczenie, wiek dwadzieścia pięć lat. Henryk Humięcki, Olbrzym, ubezpieczenie, wiek dwadzieścia cztery lata. Bronisław Helwig, pseudonim Bruno, drugi kierowca, wiek dwadzieścia cztery lata. Kazimierz Sot, pseudonim Sokół, trzeci kierowca, wiek dwadzieścia jeden lat. Maria Stypułowska-Chojecka, pseudonim Kama, sygnalizacja, wiek osiemnaście lat. Elżbieta Dziembowska, Dewajtis, sygnalizacja, wiek piętnaście lat. Anna Szarzyńska-Rewska, pseudonim Hanka, sygnalizacja, wiek dwadzieścia dziewięć lat. Cześć ich pamięci. Dziękuję Państwu za uwagę.